Jestem Ignacy Łukasiewicz, nazywają mnie ojcem lampy naftowej i pionierem przemysłu naftowego, a tu w Gawędzie opowiem wam, jakże się to stało. Moje zafascynowanie ropą naftową zaczęło się mniej więcej w trakcie nauki na Uniwersytecie Jagiellońskim. Tam właśnie poznałem tajemnicę oleju ziemnego, który mógłby zasilić światło lamp, jeśli doszukano by się sposobu na jego odpowiednie rozczłonkowanie. Było to jedynie przypuszczenie, albowiem próby rozczłonkowania nie przynosiły właściwych rezultatów. Destylat z tego procesu, kiedy się go spalało, wydzielał dym i odór, co uniemożliwiało jego wykorzystanie w lampach. Jako świeżo upieczony magister farmacji przygodę z ropą naftową rozpocząłem we lwowskiej aptece pod Złotą Gwiazdą. Nie wiem, czy wiecie, ale w moich czasach ropa była stosowana do leczenia różnorakich dolegliwości. Wykorzystywano ją na przykład przy reumatyzmie, odmrożeniach czy przy leczeniu świerzbu. W cichych progach apteki wraz z kolegą Zechem rozpoczęliśmy pracę nad oczyszczaniem oleju ziemnego i znalezieniem mu nowego zastosowania.